Szanowni Państwo, gościem w naszym studiu jest pan Czesław Czapliński. Witam serdecznie.
Witam panią.
Pan Czesław jest fotografem, dziennikarzem, publicystą, dokumentalistą, filmowcem.
Filmowcem.
No jednym słowem naprawdę człowiek wielu, wielu, wielu talentów.
Pan Czesław przyniósł do naszego studia kilka swoich prac, między innymi swój najstarszy album poświęcony sadze rodu Styków. To jest w ogóle wydawnictwo Nowego Dziennika z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku.
Tak, to w ogóle bardzo ciekawa historia. To jest w ogóle moja pierwsza książka. Po niej e, zrobiłem prawie czterdzieści, ale e, była niesamowita historia, ponieważ e, były przeor e, amerykańskiej Częstochowy, e, ksiądz Zembrzuski, kiedyś w takiej rozmowie mówi, wie pan, mam, mam panią, wdowę po Adamie Styce, czyli jednym z synów, która przechowała całe archiwum Styków. Czy byłby pan zainteresowany? Ja mówię, no trudno powiedzieć. No, w każdym bądź razie zaprosiła mnie do siebie, mieszkała mniej więcej na sześćdziesiątej szóstej ulicy naprzeciwko Fundacji Kościuszkowskiej. Kiedy zobaczyłem całe pudła dokumentów, zwątpiłem. No ale mówię, spróbuję. Napisałem pierwszy artykuł do y, Przeglądu Polskiego o Janie Styce, potem o Adamie, potem o, y, o y, po prostu tych panoramach głównych. No i pamiętam jak dziś, to był chyba osiemdziesiąty siódmy albo osiemdziesiąty szósty rok, taki słynny opłatek zawsze w Nowym Dzienniku, redaktor Wierzbiański wyszedł na środek, składa wszystkim życzenia, na koniec mówi, proszę Państwa, chcę Wam ogłosić decyzję. Zdecydowałem, że Nowy Dziennik, a właściwie to wydawnictwo Bicentennial Publishing Corporation, chce wydać album o rodzie Styków polsko-angielski i pan Czapliński będzie robił. I to, i to jest historia tego albumu, który jest nie do dostania. Ja, żeby ten album dostać, musiałem go pożyczyć od kuzynki. Pamiętam taką historię, ponieważ przyjaźniłem się z Ryszardem Kapuścińskim i on jak przyjeżdżał do Ameryki, to zawsze go prosiłem, mówi, przywieź mi jakąś swoją książkę. I pamiętam raz daje mi jed-, jedną ze swoich książek i mówi, słuchaj, zobacz, tu jest tak troszeczkę zagięta ta książka. Mówi, wiesz, ja ją musiałem kupić w antykwariacie, bo ja nie mam swojej, swojej książki w domu. Ja na początku myślałem, że on żartuje, ale teraz ja swoje książki pierwsze
No.
Najlepszy przykład.
muszę albo pożyczać, tak, albo, albo gdzieś kupować.
No to trzeba to zmienić moim zdaniem. A gdzie można? Czyli nie można dostać tej książki, ona jest nie do, nie do dostania, to jest rarytas i, i Biały Kruk w tym momencie?
Absolutnie, to jest Rarytas i Biały Kruk.
Jeżeli do tego dodamy, że wtedy została tutaj zrobiona panorama racławicka rozkładana, ja nie wiem, technologicznie dzisiaj jest to możliwe, ale to było tak trudne, że osoba, która, drukarnia, która drukowała, narzekała przez kilka lat jeszcze, ale potem tą książką chwaliła się, że właściwie robi tego typu rzeczy.
Mhm. Mhm.
I to jest jedyna książka o rodzinie Styków na świecie, polsko-angielska. Gdziekolwiek pojawi się obraz Styków, zawsze ona jest cytowana jako źródło.
A może, może przybliżymy naszym telewidzom, kim była tak naprawdę rodzina, rodzina Styków? Właściwie no, napisał pan sagę, prawda? Ponieważ to jest saga malarskiej rodziny, rodziny artystycznej. Dlaczego akurat oni pana zainteresowali? Bo oni są związani z Stanami Zjednoczonymi w bardzo, bardzo istotny sposób.
Tak, absolutnie. No, zaczęło się od Jana. Jan i jego panorama racławicka to zupełna legenda. Ale zapominamy cały czas, że on jest autorem również kilku innych panoram. Jedną z panoram, The Crucifixion, Ukrzyżowanie, można do dziś oglądać w Los Angeles na wzgórzu, gdzie jest cmentarz. Zbudowany został specjalny budynek. Ta panorama ma sześćdziesiąt metrów długości. Oglądanie tej panoramy jest spektaklem. Kupuje się bilet, siada się w pięknych fotelach, przygasza się światło i nagle widzimy, pewne fragmenty są pokazywane, na końcu jest dźwięk, coś niesamowitego. Ja kiedy to zobaczyłem, to, to, to właściwie nigdzie o tym nie czytałem i zdałem sobie sprawę, że pokazanie tego jest niesamowite. Kilkadziesiąt obrazów tej rodziny Styków zostało przekazane również do Doylestown, do amerykańskiej Częstochowy. Można tam oglądać. Niewiele osób wie, że jest to właściwie tak, prywatne, prywatne muzeum.
No właśnie.
Ale teraz wróćmy jeszcze do tych dwóch synów, Tadeusz i Adam. Tadeusz był niezwykle uzdolnionym dzieckiem, który właściwie od, od małego było wiadomo, że będzie malarzem. On miał taki dar malowania portretu, że brał farby, paletę, uderzał kilka uderzeń i od razu była osoba. On również po tym okresie przeniósł się, przeniósł się do Ameryki, mieszkał na Central Park South i on malował najwybitniejsze postacie. Jeżeli pojedziemy do Białego Domu, to tam mamy portret na przykład Delano Roosevelt.
A jak udało mu się osiągnąć takie, zdobyć takie kontakty i właściwie no, pojawić się w takim środowisku?
Niesamowity facet, Polinegri. Właśnie najpiękniejsze portrety z tamtego okresu są portretami po prostu Tadeusza Styki.
Wow.
Ale drugi jego, jego brat, a drugi syn Jana, Adam, w pewnym momencie Jan, który mówi, mam już jednego artystę, ty będziesz, ty pójdziesz do szkoły militarnej, będziesz się uczył zupełnie czegoś innego. No i po, po pół roku napisał list ten profesor do, do Jana i mówi, żeby pan przyjechał, coś panu pokażę. No i zaprasza go do siebie i mówi, niech pan zobaczy, tu jest zeszyt pana syna. On tutaj miał malować i pisać fizykę i inne rzeczy. Cały zeszyt pełen rysunków. On jest uzdolniony, pan musi, on musi być również malarzem. No i właśnie w Ameryce mamy masę jego obrazów, ponieważ on przed wojną był wysyłany do Afryki Północnej przez rząd francuski, żeby malować, ponieważ to były kolonie francuskie. Kolekcjonerzy u niego zamawiali tak obrazy, że mówili tylko: proszę mi namalować obraz metr na pół metra, cokolwiek kupuję, płacę.
Biorę.
Tak. On malował niesamowicie.
Wow.
Ja, ja przed napisaniem tej książki zrobiłem sobie tak, taką wyprawę do Maroka i objechałem te miejsca, żeby zobaczyć, co on malował. On malował w niesamowitych miejscach, w haremach, w cudownych miejscach, te jego przepiękne Arabki, ci, ci sprzedawcy, to wszystko do dziś to są strasznie cenne obrazy, które były malowane niesamowicie, ale w Ameryce szukał podobnych tematów i pojechał do Teksasu, malował Indian, kowbojów, robił, robił również, jest kilka jego dużych, dużych obrazów religijnych, ponieważ zamawiali w kościołach nawet te główne, główne ołtarzowe obrazy.
Ale w polskich kościołach on, są te, są te malowidła, czy...
Absolutnie, są jego, jego malowidła. Bardzo ciekawa historia, taka trochę niesamowita się przydarzyła, kiedy zamówili, o, zamówili u niego obraz tych sióstr Nazaretanek, które zostały, które zostały przez Niemców w tym lesie stracone wtedy. I zamówili u niego ten obraz i on namalował. I kiedy przyniósł ten obraz, to ta siostra, która znała tamte, rozpłakała się, ponieważ okazało się, że on namalował te siostry podobne. On ich nie widział zdjęć.
O, to niesamowite.
Niesamowite.
Niesamowita historia.
No to prawda.
Panie Czesławie, obok tego albumu, który już ma dwadzieścia pięć lat, przyniósł pan również dużo większe dzieło, tą olbrzymią kolekcję sztuki polskiej w Ameryce. Jak się w ogóle fotografuje sztukę? Bo to nie jest tak, taka prosta sprawa.
No na pewno nie.
No właśnie, ta historia tego albumu, no to też właściwie dwadzieścia lat, ponieważ ja byłem, jest, jestem i byłem zaprzyjaźniony z Wojtkiem Fibakiem na początku lat osiemdziesiątych i z panią Barbarą Piasecką-Johnson, którzy, którzy mieli duże kolekcje. I pamiętam, Wojtek, jak kupił nowy obraz, zawsze mnie prosił o fotografowanie. Ja na początku odmawiałem. Mówię, nie no, obrazów nie fotografuję, ciebie, tych ludzi, gości, Lendla, tych wkoło, tych świat tenisowy, proszę bardzo, ale nie będę się w to bawił. On mówi, słuchaj, to są pieniądze, ja nie chcę nikogo innego, ciebie znam, lubimy się, przyjeżdżasz i mi robisz, ja ci płacę. I tak zacząłem robić. Potem ludzie, kiedy się dowiedzieli, zaczęli mnie zapraszać do siebie. Kiedy już zrobiłem pierwsze obrazy, nie chcieli, żeby ktoś inny robił. Kiedy zorientowałem się, że w, w mojej kolekcji w komputerze jest kilka tysięcy obrazów, mówię sobie, trzeba to jakoś połączyć. Zobaczyłem, że mam z różnych kolekcji. No i w tym albumie, który jest uważany za jeden z największych, waży siedem funtów. Ja go gdzieś biorę, to jest decyzja bardzo podstawowa, ponieważ tak,
Kawał cegły.
Albo, albo cegła, albo nic.
kawał cegły, tu jest dwadzieścia trzy prywatne kolekcje obrazów.
A jest ich więcej? Ile jest jeszcze panu zostało do, do sfotografowania?
No jest, są jeszcze kolekcje instytucjonalne, to znaczy Fundacja Kościuszkowska, Instytut Naukowy, Instytut Piłsudskiego, Polskie Muzeum, genialna kolekcja jest w Polskim Muzeum w Chicago.
Mhm.
Niewiele osób wie, że tam jest kolekcja. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku na wystawę światową do Chicago przyjechały najlepsze obrazy dwudziestolecia międzywojennego. Wybuch wojny, tak, wybuch wojny spowodował, że nie wróciły.
I zostały.
Ta rzeźba w Central Parku Jagiełły stała przed polskim pawilonem olbrzymim.
No tak, to jest nasz, nasz prezent.
I oni mają najlepszą kolekcję i malarstwa, i sztuki użytkowej. Także jeszcze powinny się w tym znaleźć. I jedną właśnie niesamowitą tutaj kolekcją jest kolekcja Jana Nowaka Jeziorańskiego, która, po, która w tej chwili znajduje się we Wrocławiu, w Ossolineum. Po latach,
I co, co zbierał właśnie Nowak Jeziorański? To możemy zobaczyć właśnie w tym e-booku, którego pan przyniósł do nas.
no właśnie, to jest, tak, właśnie tu jest e-book i książka, jak również film przed śmiercią mojego autorstwa i Krzysztofa Strykiera.
Pana autorstwa.
Zrobiliśmy to wspólnie. Muszę się niestety pochwalić, że w grudniu ten film zdobył złotego,
Dlaczego niestety?
Dlaczego niestety, właśnie.
no niestety, bo no niektórzy...
Ach, ta próżność tak źle widziana. No, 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 nie, nie, panie Czesławie.
Dobrze, to wytniemy. W grudniu, w grudniu, w grudniu ten film, ten film otrzymał Złotego Kopernika jako film edukacyjny, ponieważ w tym filmie ja pokazuję Jana Nowaka Jeziorańskiego jako kolekcjonera dzieł sztuki.
Nie musimy, nie musimy.
Mało znane oblicze.
Zupełnie nieznane oblicze. Z tym filmem związana jest niesamowita historia, ponieważ kiedy ja nagrałem to, Nowak Jeziorański zmarł i kiedy montowałem ten film, zastanawiałem się, kto by powiedział kilka słów na początku tego, tego filmu. Nowak Jeziorański był legendą, był osobą, która, która jest takiego publicznego zaufania. Jaką osobę znaleźć, która by powiedziała? Zaczynałem się z Krzysztofem właśnie Strykierem zastanawiać i wpadł nam na pomysł Gustaw Holoubek. Ja Holoubka znałem, fotografowałem, Krzysztof Strykier z nim grywał w brydża, więc zdecydujemy się i ten. I, i właśnie związana z tym historia była niesamowita, ponieważ on się zgodził. I ja miałem go odebrać ze szpitala i przewieźć do tego studia, gdzie, tą, gdzie nagrywaliśmy tą, tą rozmowę. On już był wtedy dość ciężko chory, miał dializę nerek i pamiętam, że, że jadę z, z taksówkarzem, już tak szaro się robiło i widzę taką zgiętą postać takiego e, Gustawa. Podjeżdżamy, ja wychodzę z tej taksówki, e, otwieram mu tylne drzwi, żeby koło mnie usiadł, a on mówi nie, nie, nie.
Tak.
I otworzył te przednie, usiadł z przodu. Ja mówię, to już jest zły znak, to jest bardzo zły znak.
Dlaczego?
A nie, tak pomyślałem sobie.
Ojej.
Usiadłem z tyłu, ruszamy. I ja mówię do tego kierowcy, ja mówię, nie wiem, czy pan wie, ale tu wiezie pan wyjątkowego człowieka, niech pan jedzie ostrożnie, jedziemy do Anina, także będziemy jechać za dwadzieścia minut.
Tak.
To jest wyjątkowy człowiek, on tak się skrzywił, tak do mnie Holoubek i nagle mówi do, do tego kierowcy, mówi, wie pan, cały dzień mnie tutaj kłuli igłami. Ja od rana nie paliłem papierosów. Czy ja bym mógł? A ten kierowca pokazuje palcem, widzi pan tutaj tą kartkę? W samochodzie nie palimy, ale pan jest jedynym człowiekiem, który może zapalić.
O Jezus. A, pozwolę.
Wtedy <laughs> uśmiechnął, uśmiechnął się do mnie krzywo i jednak to, co mówię, miało sens.
O Boże, dzięki Bogu, wierzymy w ludzi. <laughs>
Przyjechaliśmy na miejsce. Ja napisałem tak mniej więcej na stronę to, co ja bym myślał, żeby Holoubek powiedział. On usiadł przy tym, włączyliśmy kamery i w pewnym momencie ja mu daję tą kartkę, on tak tylko rzucił na nią okiem, mówi, niech pan to schowa.
O, o.
I na wstępie tego filmu on mówi przez kilka minut sam, rzecz tak, nie, tak niesamowicie, że zaczyna się, zaczyna się właśnie tą wypowiedzią o Nowaku Jeziorańskim, a kończy się wypowiedzią papieża, kiedy pa, to w ogóle niesamowita historia.
Sam z głowy.
Ten film często ja go pokazuję gdzieś, czy na uniwersytetach, czy gdzieś jak bywam i mam wykłady o sztuce i mówię, że pokażę go na końcu, bo po tym filmie to już
To już nic nie można pokazać.
No to jest fascynujące. Ja rozumiem, że będziemy mogli pokazać fragment tego filmu za chwilę, a cały film w którymś z kolejnych poniedziałków.
absolutnie.
Dokładnie, już, już, już się doczekać nie możemy, powiem szczerze, drodzy Państwo, warto na to czekać.
Panie, panie Czesławie, dziękujemy bardzo za obecność w studio, że niestety musimy się pożegnać.
Choć przyznaję, że kłóciliśmy się przed wejściem, wejściem do studia, że jeszcze byśmy pana po inny, po inne rzeczy, o inne rzeczy podpytali, no...
No jest mnóstwo rzeczy, o które możemy popytać, na przykład jak pan Czesław fotografował Michaela Jacksona.
No... No właśnie, ajajaj, no ale no trudno, proszę Państwa, nie mamy czasu, bardzo, bardzo żałujemy.
Ale
Jesteśmy, jesteśmy pewni, że jeszcze pana Czesława do naszego studia zaprosimy i będziemy mogli porozmawiać także o innych rzeczach. Bardzo dziękujemy za zaprezentowanie tych wspaniałych książek, a także możliwość udostępnienia tego filmu, bo, bo naprawdę jest bardzo ciekawy i myślę, że nasi, nasi telewidzowie także to docenią. Dziękujemy panu bardzo za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu.
a Państwa zapraszamy na fragmenty filmu.
Z wielką przyjemnością i radością chciałbym Państwu przedstawić film, rodzaj dokumentu sporządzonego przez moich przyjaciół, który jest bardzo interesujący i bardzo ciekawy przez fakt takiego nowego spojrzenia na bohatera tego filmu, którym jest Jan Nowak-Jeziorański. Otóż twórcy tego filmu postanowili zrobić film o nim jako kolekcjonerze dzieł sztuki. To zaskakująca wiadomość, że Jan Nowak-Jeziorański był kolekcjonerem i że zbierał w swojej kolekcji polskie malarstwo, grafikę, numizmatykę, że się tym zajmował i że zajmował się tym bardzo namiętnie i przez wiele czasu.
Skąd się wzięła u niego ta pasja, u tego człowieka, którego, e, którego wizerunek jest wizerunkiem bohatera, bez żadnej przesady, wizerunkiem wielkiego bojownika, naszą niepodległość, człowieka olbrzymich kontaktów międzynarodowych, tego, który mógł zaprezentować Polskę całemu światu. Tak więc myślę sobie, że wzięło się to u niego po prostu ze zmęczenia. Chciał odpocząć i wynalazł na to znakomity sposób. Urządził sobie dom wszystkimi możliwymi pamiątkami, które zdobywał sukcesywnie i gromadził w tym domu. W tej jego pasji, w tej szczególnym, e, szczególnym zbieractwie zawiera się pewien etos patriotyzmu, szczególnego patriotyzmu, który nie posługiwał się hasłami buńczucznymi ani pomachiwaniem sztandarami, tylko w cichości ducha, bez reklamy jakiejkolwiek, obcował z tym, co jak się wydaje było jego autentycznym domem. Zbiory te nie zginęły, zostały przekazane przez niego Muzeum imienia Ossolińskich we Wrocławiu i naprawdę są zdumiewającym świadectwem osobowości tego człowieka, tak niezmiernie bogatego w wyobraźnię, we wszystkie ludzkie cnoty.
Po roku pięćdziesiątym drugim, kiedy zostałem dyrektorem Radia Wolna Europa, polskiej sekcji, akurat w Mon- w Monachium odbywały się raz na miesiąc chyba wielkie licytacje. Nie pamiętam, zdaje mi się, że to się nazywało Faber und Faber. I zacząłem zachodzić tam. No i to mnie bardzo poniosło. W każdym razie zacząłem kupować obrazy na tej, na tych licytacjach. No a później już sprowadzałem sobie katalogi wszystkich możliwych licytacji.